Wstawajcie, wstawajcie. Są czy nie ma? Para młoda, dowody osobiste, nie? Wiem, że jest RODO, w ogóle będziemy sprawdzać. Dobra, nie będziemy tego robić. Kolejny lipiec. Jest czerwiec? Tak? No ja już myślałem, że ktoś się schował. Dobra, lecimy. Specjalnie dla ciebie. Orkiestra. I a kto? U. Po. Do ręki. Do. Weź i wypij aż do dna. Uwaga, na moją komendę. Trzy, cztery, teraz, już no. A, ti, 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 ti. Wielkie brawa, słuchajcie. Teraz tak. D J gra aranżację, a wy tylko śpiewacie, a my słuchamy, jak fajnie śpiewacie. Uwaga. Trzy, jak żeś. Głośniej, głośniej. Jeszcze głośniej, wszyscy klaszczą, śpiewają. A butelkę. Super, egzamin zdany. Bo następny miesiąc to mamy... Jaki? Lipiec, właśnie. Na moją komendę lipiec powstań. Jak to nie ma lipców? Są czy nie ma? Nie ma? Omijamy lipiec, sierpień. Jest na pewno, nie? No wiem. Tutaj kolega jest z sierpnia. Kieliszek w dłoń. Orkiestra. A kto się w sierpniu urodził? Po? Powstań. Do ręki kieliszek, no. I do kieliszek weź i wypij aż do dna. Na moją komendę trzy, cztery, teraz już. A ti, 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 ti. Wielkie brawa. Jak tradycja nakazuje, zaśpiewamy. Jak żeś wypił, to se nalej. Wszyscy klaszczemy i śpiewamy teraz. Uwaga, całą mocą, całym serduszkiem. Trzy, cztery, jak żeś wypił. I wszyscy klaszczą i śpiewają. Hej, ho! Jak żeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Bo następny miesiąc to mamy już taki sierpień, czyli następny miesiąc. Powstań! Na moją komendę. Trzy, cztery, start orkiestra. Śpiewamy, no. A kto? Nie słyszę. Powstań. Świadkowa, tak? Do ręki, do ręki. No właśnie, wzięłaś. Uwaga, na moją komendę. Trzy, cztery, teraz, już, no. A, ti, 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 ti. Jeszcze, no. Jeszcze trochę. No brawo, wielkie brawa, słuchajcie. Tradycja nakazuje, że śpiewacie. Wy śpiewacie, wy klaszczecie ta strona. Uwaga! Trzy, sześć.
Czadu, czadu! Jeszcze głośniej, głośniej! Jak żeś wypił, to se. Ta była mocniejsza strona, bo tutaj jest gości więcej, ale możemy uwzględnić remis, Grzegorz, nie? Dobra, wielkie brawa dla gości! Bo następny miesiąc to mamy. A kto z października? Niech tyra wstanie. Jest październik, orkiestra, gramy! A kto się pa... Powstań, powstań, powstań. Dobrze. Do ręki swój kieliszek weź i wypij aż do dna. I na moją komendę trzy, cztery, teraz już no. A ti, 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 ti. Wielkie brawa! Jak tradycja nakazuje, zaśpiewamy. Jak żeś wypił, to se... Cała sala klaszcze i śpiewamy. Uwaga, trzy, cztery. Jak żeś wypił, to se nalej, a butelkę. Jeszcze głośniej. Jak żeś wypił, a butelkę. Bo następny miesiąc to jaki mamy? A kto jest z listopada? Ty? Myślałem, pewno jesteś z grudnia, jestem jasnowidz. Widzicie, jaki jestem dobry? Wielkie brawa! A nasz świadek jest właśnie z listopada, a więc dla niego hip hip! Hip hip! Hip hip! Czyli skorpion, tak? Dobra, orkiestra, gramy! I... A kto się w listopadzie, ale was dużo, powstań, skorpionki, powstań, powstań. Do ręki swój kieliszek weź i wypij aż do dna. I na moją komendę trzy, cztery już teraz. Pijecie. O, brawo! Wielkie brawa! Jak tradycja nakazuje, teraz goście będą śpiewać, a my będziemy słuchać, jak śpiewacie, jak żeś wypił, to sygnale. Jakże... I goście wszyscy śpiewają! Hej, ho! Jak żeś wypił, to se dalej, a butelkę. Bo teraz mamy następny miesiąc, kto jest tego miesiąca? Pewnie młody, młody powstań. Że młody jest z grudnia, odśpiewamy mu. Zaśpiewamy mu na pewno gorące. Uwaga, trzy, cztery i... Śpiewamy! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Głośno! Sto lat, wszyscy! Sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
I my dla niego zaśpiewamy właśnie dla grudnia, tak? A kto się w grudniu urodził, po powstań, młody się urodził. Do ręki. dwunastego grudnia? jedenasty, piąty, dobra. I uwaga, na moją komendę. trzy, cztery, teraz, już no. A, ti, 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 ti. Orkiestra, stop! Stop! Orkiestra stoi. Wypiliście sobie, wypiliście. Posłuchajcie. Dni miesiąca kończymy w ten sposób, że opijemy cały rok. Sprawa wygląda tak. Wszyscy sobie nalewają, po raz ostatni sobie nalewają, wszyscy wstają i w zwrotce zaśpiewamy, a kto się w roku urodził, jak krzyknę trzy, cztery, wszyscy równo wypiją, opijając cały rok. Lewa strona sobie polewa, prawa na wprost stolik i wstajemy, powstań, kieliszki w dłoń. Po raz ostatni dni miesiąca, kto się w roku urodził. Uwaga, na moją komendę. Lewa, lewy stolik, powstań, kieliszki w dłoń, wstajemy. Rok cały. Prawa strona, powstań. Na przodzie z parą młodą świadkami powstań. Po raz ostatni, kończąc, dni miesiąca, proszę Państwa, zaśpiewamy, a kto się w roku urodził. Orkiestra, gramy! I tradycyjnie zaśpiewamy, jak żeś wypił, to se nalej i w moim, gdy powiem pijemy, to jak żeś wypił, to se nalej, a butelkę. Jak żeś wypił, to se nalej, a butelkę. Orkiestra, stop! A wy pijecie na trzy, cztery do dna. trzy, cztery, teraz! Cała sala opija cały rok. Stoi orkiestra. Gorzka wódka, dobra, już śpiewaliśmy dzisiaj. A ja teraz idę do młodego, bo młody poprowadzi ciuchcie po sali. Proszę Państwa, wielkie brawa dla pana młodego. My zagramy ciuchcie.